Siemano widzowie, dzisiaj gramy w Rozwijaj kanał. Yy, yy, o, co to za jakieś dźwięki? Nie wiedziałem, że są takie. Yy, podnieś. O, tutaj jest do podniesienia przedmiotu. Yy. Kup edytor. Tu nie stać mnie na niego, muszę to najpierw kupić. Fabuła jakaś. To trzeba kliknąć w sensie. Podstawowy edytor. Okej. Okay. Tutaj jakieś takie rzeczy. Idę, sobie, idę tamto kupić znowu. Dobra, do tego dam o tu. Nie, ja żadnych pakietów startowych nie chcę, nawet nie starczy mi Robuxów, bo wydałem se na skina i teraz tego skina nie mam. Bo se wziąłem po prostu innego, ale tamtego mam zapisanego. To niech mi zarabiają pieniądze. Co to za Robuxy? Nie, za Robuxy nie. Trochę słabo koleżko mi idzie. O. Kupię jeszcze tego. Jednego. Dam go tu. Ale nie wiem, co to jest. A, jednak wiem chyba. Jeszcze nie mogę. O, zablokowane. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, daję jeszcze tu kolesia. Tak, no tutaj się tak będzie. Poczekam na trzysta. I żebyście wy tak długo nie czekali, yy, to ten. To dlatego dam pauzę i widzimy się, jak będzie trzysta. Dobra, yy, już jest to trzysta. Idę kupić yy, tego. Yy, dam go tu. Okej. Kupię za niedługo tego samego. Prawie mam trzysta, jeszcze jakoś sto dziesięć, już sto, mniej niż sto. Dobra, poczekam.
Dobra, idę kupić go. Kupię jeszcze tego najsłabszego, bo czemu nie? Okej. A, zapomniałem wam powiedzieć, żebyście dali łapkę w górę i suba, bo, bo, bo mało brakuje do czterystu dwudziestu subów. Yy, więc dajcie suba, błagam was, będzie mi miło. Będę szczęśliwy, poprawi mi to dzień. Zobaczę. Dobra, to ja zbieram na y, siedemset pięćdziesiąt. Przy okazji i zobaczę jak... Oh my god! Co to jest? Jakiś Squid Game. Okej. Ale mnie to wystraszyło. Okej. Okay. Ta. Słuchawki mi spadają. Dobra, już zrobiłem słuchawki takie, jakie są dla mnie odpowiednie, żeby mi nie spadały. Dlatego czekam, aż będzie kolejne siedemset pięćdziesiąt. Dobra, edytory. Mhm. Tu go dam. Edytory. Kupię tego. Okej. Okay. Edytory.
Nie wiem, po co kupiłem ich, ale będzie fajnie, bo ich też mam. Będą zarabiać jednego dolarka na sekundę. Jest git. Okej. No i takie coś to mi się podoba. Ile to kosztuje? Środkowy edytor to nie, to ja kup... Ja jeszcze te, te troszeczkę gorsze kupuję, bo nie stać mnie oczywiście. Ale jest git. Za niedługo mnie będzie stać. No tamte yy, lepsze. Ten kanał w tej grze ma więcej subskrypcji niż ja w prawdziwym życiu, więc widzu, więc je, jeśli to oglądasz, to daj suba, łapkę w górę. Będzie mi miło, wiem, że o tym wspominałem, ale nieważne. Tutaj oni pracują. Edytory. Kupiłem sobie dwóch tych. Dobra. Tu. Tu. Idę sobie ich kupić. Pracują te ci edytorzy. Trzy i pół tysiąca potrzebuję. Jeszcze tysiąc. Dadzą radę to zrobić. Bardzo szybko. Róbcie to. Będziecie mieć za niedługo nowego kolegę do robienia tych filmów. Dobra, kupuję środkowego edytora. Okej. Tutaj. Kupię sobie go. Trochę go. Go. Ich. I go.
Jeszcze nie. Nie wiem w sumie, co będę miał potem zrobić. Tego mu dam. Go dam. Go dam. Go dam. Go dam. Go dam. I go. Jeszcze go. Co to? Co to było? Się pytam Heniek. Heniek, ja się pytam, co to było, wiesz? Heniu. Dobra, trochę miałem odklejkę, ale nieważne. Już mi przeszło, co to było. Co? Ale o co chodzi z tym Squid Game? O, to fajnie, to się chyba przyda potem. Okej, idę zobaczyć edytory jakieś. dziesięć tysięcy. Dobra, to zaraz będzie to dziesięć tysięcy. To poczekamy sobie chwilkę. To już zaraz będzie, więc nie ma, to już zaraz będzie, więc nie ma co dawać pauzy. I już. Więc kupuję go. Tutaj nikogo nie ma w rogu, to on będzie plus trzydzieści na sekundę. Dobra, idę sobie kupić tego. Okej. Okej, okej. Tutaj. I tutaj. To niech se pracują. Ja idę kupić tego. Nie tego chciałem. Tego chciałem. Kupię tego i kupię tych. Okej. Nie wiem, po co tych słabych tak kupiłem, ale będzie git.
I dobra, stawiam ich. Niech se pracują, ocheńki, chęki. Będzie git. Oni se będą pracować, ja będę zarabiać pieniądze na innych. Okej, tutaj jak nikogo nie ma, to tutaj. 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 Okej. Tu. Tutaj. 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 Okej. Idę tutaj zobaczyć. trzydzieści koła to jeszcze yy, nie to znaczy. Albo jednak nie, poczekam. Bo widać, że zaraz będę mieć. Nie wiem, czy chcecie pauzę, pauzę czy nie, ale nie daję pauzy. Teraz już nie ma po co. I dobra, to go kupuję. Dobra. Nie wiem, gdzie profesjonalnego edytora mam dać. Nie wiem, gdzie się zmie- zmieści. O, tu jest git. No nie wiem, jak to z tym. Z tym drugim piętrem. Co to było? Mm, są, no, no i był ten, był restock, jak to się nazywa. W tym Grow a Garden, tam jest to restock.
Yy, dobra, jeszcze edytora pojedynków postawię o tu, o tu. Yy, aha. Dobra, nie wiem po co to robię, ale to robię. Teraz tych lepszych. A, już tego nie ma. Nie wiem po co ich tyle kupuję, ale jest git. No, stary, to teraz będzie, będzie lecieć. Jeżeli ich uda mi się postawić, tych wszystkich. Najlepiej tych najlepszych na początek. Boże, ja to już nie mam gdzie ich postawić. Jednak mam. Tu. Jest chyba Heniek. Tu. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Kurczaczki blade, czy to jest takie ciężkie? O tu. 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 O tu. E. Bra. O. Tu miejsce. Gdzie będzie miejsce? Mam tak ich dużo. Dobra, tu będzie miejsce. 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 Tu też będzie git. I tu będzie git. Tutaj jest git. Tu jest git. Yy, dobra. Tu jest git.
Yy, dobra, muszę znaleźć to miejsce dla niego, dla pana Mariana trzeciego. O, jest miejsce. Jak ja te, ich mam dużo. A mogę to drugie piętro? No chyba, że to tak się robi. Że ich się tu daje. Nie, to nie tak. Ja nie wiem, jak to się robi. Pomóżcie mi! Wiecie, jak to się robi, widzowie? Graliście w ogóle w to kiedyś, czy nie? Czy to ja nie wiem. Ten... Mogę... To pod... Sprzedaj. Dobra, to ja ich sprzedaję. Aha, dobra. Ja tych słabych sprzedaję i dam na ich miejsce kolejnych słabych. Dobra, tyle mi chyba na razie wystarczy. Okej, idę do edo, edytory. Yy, nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Ja ten odcinek tak se o wymyśliłem, nie miałem go w planach. Dzisiaj se wymyśliłem, że będę nagrywać. Kupiłem edytora przyspiesz- przyspieszonego. O! Jakiś jeszcze... O, to jest on. To ja nie wiem, o tu. Ile on zarabia? dziewięćdziesiąt na sekundę gotówki. Albo nie, tak. Go sprzedaję. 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 Sprzedaję.
Sprzedaję. Sprzedaję. Sprzedaję. Sprzedaję. Sprzedaję. Sprzedaję. Ile ja ich nakupiłem, nie wiem po co. Żeby ich sobie sprzedać. Dobra, ale oni zaraz powinni mi się skończyć. Yy. Dobra, ciągle ich po prostu sprzedaję. Dobra, żeby wam nie przedłużać, specjalnie dla was dam pauzę. Czekajcie. No to już tyle. Yy, dobra, yy, ja już jestem. Stwierdziłem, że tamtych drugich też mi oni są niepotrzebni. Edytory. sto siedemdziesiąt pięć. Następny. To nie będę na to czekać. No chyba, że zbieram na... No chyba, że zbieram osiem milionów. Nie, no to tyle nie będę czekać. To może w drugiej, trzeciej części jakiejś z tych może. YouTuberzy, co to są? Zatruć? Ja nie, mnie na, na nich nie stać, ale to sprawdzałem. Tylko. Dobra, to kupię. Tego kupię, bo tylko na niego mnie stać. Okej. Okay. Dobra. Zaraz y, przyjdę, muszę tylko coś zrobić. Y, dobra, siemano, już jestem. Ile? To prawie mam sto tysięcy. Edytory. Kupuję tego gościa. Fabułę. Tak to piszę. Y, ja ich pousuwam trochę tych słabych. Trochę mi to zejdzie, więc będzie pauza lekka. Dobra, siemano, ja już jestem. No, od razu lepiej. Yy, dobra, edytory. Edytor przyspieszony. Nie go chciałem kupić! Chciałem